<laughs> Dobra, e, ogólnie e, z, od razu z grubej rury wjeżdżając, e, mówię Wam wprost, e, jeśli chodzi o ten filmik, jest to ogólnie e, dziennik, nie wiem jak to mam określić, e, po prostu moje główne przemyślenia, jeśli chodzi po prostu, e, nie wiem, o kosmetyki, muzykę, e, ogólne różności nowoczesne, czy nie wiem, co mi po prostu przyjdzie do głowy, czy co znajdę, co mi po prostu ktokolwiek poleci. Automatycznie trafia na e, kolejny mój filmik, ponieważ e, lubię nowe ciekawostki. E, poza tym, jeśli chodzi o to, dlaczego ten filmik, dlaczego akurat vlog, a nie na przykład, e, nie wiem, e, blogi, opisówki czy coś takiego. E, pod pewnym względem jest to zakład z pewną osobą, która bardzo dobrze wie, że teraz o niej mówię. E, ale niestety nie mogę zdradzić szczegółów, ponieważ bym w danej chwili przegrała go. Mimo wszystko, e, co będę tu zamieszczać? Jak już mówiłam, e, nowości kosmetyczne, nowości muzyczne, nowości e, sklepowe, wszystko, wszystko co wpadnie do moich e, rączek i będę miała możliwość wam to, e, wam o tym opowiedzieć, tak? E, co jeszcze? E, sądzę, że chyba nic, także... Aha, e, po co jest też prowadzony ten vlog? E, vlog jest głównie też prowadzony dlatego, żebym e, ja mogła siebie głównie podpatrzeć, e, jakie przy rozmowie popełniam po pierwsze błędy, a po drugie jak zmieniam się w danym okresie czasu i czy w ogóle się zmieniam, tak? E, co mam dalej powiedzieć? Nic nie mam dalej powiedzieć. Okej, to w takim bądź razie dziękuję Wam za poświęcony mi czas, za obejrzenie tego filmiku. E, życzę Wam cudownego dnia i no jak to chyba po moim oknie tam gdzieś, tam, tam, o, jeszcze się nie przyzwyczaiłam do strony, ale po tamtej stronie widać, to u mnie jest wieczór, także e, oglądającym teraz życzę miłego wieczoru. Siema.
Ci w metaforach.